I kolejny tydzień zaczynam od, od Clio. Piszczy pasek, wszystkie paski nowe zakładałem razem z rozrządem. Rano piszczy jak coś, jak wszystkich sąsiadów chyba budzę w koło, więc postanowiłem uciągnąć te paski trochę jeszcze, może się trochę rozciągły, może coś. Faktycznie były lekko luźnawe. No i przy okazji jeszcze za-, sprawdziłem sobie luzy na e, układzie kierowniczym, bo oczywiście coś stuka jak zwykle. W tym samochodzie to jest norma. I znowu końcówka drążka, tym razem prawa, wcześniej była lewa. Także zrobię tą końcówkę, jeszcze osłona e, drążka, bo pękła. I też się woda dostaje. Zaraz drążek będę miał do wymiany, jak tego nie zrobię. Także zrobię to sobie raz, dwa. No i wjeżdżam tym czarnym Punto Evo. Zagrzeję sobie tego punciaka, w którym wymieniałem moduł Multi-Air w sobotę. Przejadę się nim, sprawdzę wszystkie błędy, jakieś takie rzeczy. Potem jeszcze muszę zamontować e, zaworek turbosprężarki w tym czarnym A G P, który tam mi nie trzymał boostów w sobotę czy w, piąt-, w piątek. Jeździłem i to nie doładowywał do końca, więc to też. No i biorę się za tego swapa silnika. Myślę, że koło dziewiątej ruszę z tematem. Dzisiaj ma jeszcze przyjechać jedno A G P na lawecie, brak mocy. Jutro ma przyjechać jeszcze jedno A G P. No i podobno nie trzyma ręcznej i coś tam niby z biegami jeszcze, więc sobie to sprawdzę. A odjeżdża jutro szare A G P, ten S S. W tym tygodniu już chyba nic nie przyjeżdża, więc muszę się uwijać, bo stoi ten i czeka. Stoi jeszcze ten szary matowy i tam mam bardzo dużo pracy jeszcze, więc im szybciej tego swapa zrobię, tym lepiej. Generalnie zobaczymy w ogóle, ile części brakuje, bo to wyjdzie mi też w trakcie. Ja sobie w sobotę przejrzałem z grubsza to, co kupili, ale no nie jestem w stanie też wystrzelić wszystkiego. No i nie wiem, zobaczymy. Dzisiaj będę się z nimi zdzwaniał, co już pozamawiali, czego nie mają, co mam szukać ja, żeby to jakoś poszło, żebym nie czekał nie wiadomo ile, bo jak ten tydzień zleci, to później nie wiem, kiedy wrócę do tego samochodu, bo mam kolejne bardzo mocno upchane. A na horyzoncie jest już mój urlop dwutygodniowy i no, jeżeli się coś z czymś poślizgnie, no to po prostu nie będą te samochody zrobione. Tu jest niby kompletny swap, nie ma półosi, nie ma jakiejś tylnej łapy, no jest trochę takich braków. Tu jest przednie, e, pas przedni. Dzisiaj ma przyjść też chłodnica, to ją od razu wymienię od klimatyzacji. No i zobaczymy, będę składał, to w trakcie będzie wychodzić. Rozrząd też dzisiaj sobie zrobię jeszcze od razu, jak jest na wierzchu, tak żeby już później się tam nie męczyć. No zobaczymy, co dalej. E, także dobieram się za robotę, bo jak zwykle czas nagli. Przejechałem się, wychodzi na to, że jest wszystko git.
Przestał też falować, tak jakby nie ma tego efektu, że przyspiesza mocniej i słabiej. Także wydaje mi się, że temat się przy okazji rozwiązał też. To kończę tutaj tematy, jeszcze zobaczę, czy tam coś nie kapie i tyle. No i dobra, ten już naprawiony. Temat zamknięty, mogę go wydawać. Clio naprawione, więc wjeżdżam teraz tym sprzętem. Dobra, auto w górze. Zaczynam od spuszczenia płynu, ściągam koła, no i po kolei wydech od spodu i tak dalej. Tu jest jeden dwa ósemka, skrzynia C pięćset czternaście, czyli taka jak w Pandzie, Seicento i tych innych wozach. Więc tak naprawdę muszę tutaj wymienić wszystko. Wszystko, co jest pod maską. Zobaczę, co będzie z alternatorem, czy on będzie pasował, czy nie. Jakaś tam marna szansa jest, ale bardzo marna. I przewody od klimy, bo ich też nie ma, właściciel nie kupił, a są w podobnym miejscu. Zobaczymy, czy to siądzie, czy to nie siądzie. Czyli tutaj sobie rozebrałem wszystko, wydech, łosie wyciągłem i tak dalej. I silnik jest na wierzchu, odpięty. Teraz muszę trochę tutaj przeroszadować się. Mój silnik musi wylądować pod stołem, żeby zwolnić wózek. Na wózek stanie ten, chociaż ten najpierw muszę gdzieś wynieść. Muszę się tutaj trochę zorganizować. Jak już sobie to wszystko poustawiam, to wezmę się za rozrząd. Zmieniłem rozrząd. Oczywiście mój poprzednik, widać jak zrobił, na markerek. Po co blokady komuś. A więc było przestawione jeden ząb. No, ale to tam pomijam. Może się nic nie wydarzyło. E, założyłem też nowe kółko, tak na wszelki wypadek. Więc teraz tą pokrywkę zakładam. Tu jest jeszcze taki mały ząg, że
Tu jest coś łamane. Muszę to prześwietlić. Czy to nie pękło w miejscu, gdzie mogłoby coś kapać, bo to był uchwyt tej osłony, no to powiedzmy, że on jest średnio potrzebny, ale czy nie pękło dalej? Muszę to podświecić, zobaczyć tam dokładnie, czy tam się nic nie podziało.
Nie mam poduszki tej, bo dopiero będzie do mnie wysłana. Nie mam poduszki tamtej, nie mam poduszki tylnej. Dużo rzeczy mi jeszcze brakuje, pan ma podosyłać. Także zrobię tylko tyle, ile się uda. Mogę zdjąć sobie pas przedni z zderzakiem, bo i tak trzeba go wymienić. No i czekam na resztę rzeczy. No i dobra, dzisiejszą dniówkę kończę tak deszczowo. Wyjąłem silnik stary, zacząłem przygotowywać ten nowy docelowy. Jest wymieniony filtr oleju, jest wymieniony rozrząd. Odkręciłem łapę alternatora, bo oczywiście była śruba urwana. I no pomęczyłem się z tym trochę, ale w końcu musiałem dać na stół do, na frezarkę mojemu ślusarzowi, bo no, no nawet nie drgnie. Więc to jest w trakcie. Jutro powinienem mieć poduszkę tą i tamtą, więc jutro teoretycznie powinien już silnik wisieć i zacznę go podłączać to, co mogę i to, co się da.
Wymienię też pas przedni, wymienię chłodnicę od klimy, bo przyszła sobie już rano, więc ją już mam. I zacznę podłączanie, także myślę, że jeszcze tak jutro jest wtorek, wtorek, środa, mechanicznie powinienem mieć go obkręconego. To, co będę miał, oczywiście te części, które będę miał. I zajmę się pomału elektryką, a potem no już jak zaczną schodzić te części brakujące, to sukcesywnie będę je montować. Plan na jutro jest, więc no mogę kończyć. Jeszcze jadę do F M I C, dopasować sobie pompę paliwa, wkład do tego koszyka. No i tyle na dziś. Dzisiaj mamy wtoreczek i na jakim ja jestem etapie. Naprawił mi ślusarz tą łapkę, w sensie wykręcili tą śrubę, jakoś tam przewiercili, coś porzeźbili. Wykręcili mi tą urwaną śrubę, więc mogłem sobie tutaj poskładać. Alternator z jeden dwa pasuje, jak się okazuje, od versus klimą. Tylko tyle, że nie ma tej wolnobieżki tak zwanej, czyli tam sprzęgła jednokierunkowego, ale to myślę, że spokojnie sobie poradzi. Naprawiłem też wiązkę, bo tu ktoś jak sprzedawał ten alternator z silnika, to poodcinał po prostu przewody, więc tu dorobiłem przewód od ten główny prądowy, przewód od kontrolki, więc to mam gotowe. W zasadzie mogę go zacząć wieszać. Jedynie co to kwestia poduszek. Oczywiście jedną mam poduszkę jakąś swoją, to na razie ją tutaj przywieszę tak na sztukę, bo klient już kupił, ma mi przysłać właściwą, a tą drugą zamówiłem. Tą. Problem jest w tej łapce i w tej poduszce. No poduszkę można kupić zawsze nową, ale tej łapki nigdzie nie, nie widzę, żeby można było gdzieś zamówić. No na razie jej nie ma. Mamy tylko tą półoś, więc tylko ją też zamontuję, tej drugiej nie ma. Ale dobra, powiedzmy, że silnik będzie sobie wisiał i będę mógł zacząć podłączać i przewody, bo tu jeszcze jest tak, że jeden dwa ósemeczka ma bezpowrotowy układ paliwowy, czyli jest jeden przewód paliwowy tylko. Ja muszę dociągnąć drugi na powrót, bo pompa jest powrotowa i listwa oczywiście w T-Jecie, w Multierze też jest powrotowa. Więc jeden przewód muszę jakby dołożyć i to chyba zrobię sobie zanim e, włożę silnik, bo teraz będzie mi łatwiej po prostu tutaj ładnie ułożyć ten przewód i przypiąć do tego drugiego. No do wymiany są jeszcze linki od biegów, wiadomo. No jest dużo takich tematów drobnych, pewnie część jeszcze wyjdzie, bo no zobaczymy, co pasuje, co nie pasuje. Jest cień szansy, że spasują przewody od klimy, bo tak bardzo podobne są, może się uda. Fajnie, yy, że jak ktoś wyciągał silnik, to odciął tutaj te przewody, więc mam wszystkie końcówki, te szybko złączki, tak samo do par paliwa. To jest ważne, bo to czasami jest z tym kłopot, żeby to dostać. A, nie ma też jeszcze odmy, teraz tak patrzę sobie. No w każdym razie dzisiaj mam nadzieję, że silnik będzie wisiał i będzie chociaż częściowo podłączony. No ale póki co jeszcze jadę jednym samochodem na, na próbę drogową. Muszę trochę pojeździć, zrobić loga, coś tam, więc jeszcze chwila. Ale po, po powrocie wracam do pracy przy nim. Jestem na takim etapie w tej chwili, czyli silnik wisi na poduszce tutaj od strony pasażera. Gdzieś taką wygrzebałem, również tą.
Też dziś akurat miałem, więc na tych dwóch silnik wisi już. Tylnej nadal nie ma, więc trochę się buja. Ale mogę podłączać pewne rzeczy, nie? Więc spoko, bo mogę sobie robić jakiś wężek, przewody. E, teraz tu poskładam, bo przyszła mi uszczelka pod pompę waku, którą ściągałem do ustawienia rozrządu. Więc tutaj sobie poskładam pompę, poskładam to, dolot. E, spróbuję uruchomić sprzęgło i założę czołowe, żeby mi się tutaj nie walało pod nogami, bo bardzo przeszkadza. Podłączę sobie jeden wąż, drugi, e, węże dolotu. A nie ma źle, strasznie jakoś. Pomału, pomału. Dużo szukania śrubek, jakichś takich rzeczy, których brakuje. No ale cóż, no, trzeba to przebrnąć. No i tak mi zleciała dniówka. Coś tam już widać, bo silnik jest w samochodzie. Dolot, ta, ta część górna złożona, ten dolot
Po stronie prawej jest cały na gotowo.
Klimatyzacja tam z tyłu jest podłączona.
Do tej części zamówiłem sobie rurki.
Yy, co tam jeszcze? Coś tam zacząłem z układem paliwowym, ale muszę mieć tą tylną poduszkę, bo jest duża różnica i nie chcę zrobić za długich ani za krótkich tych przewodów. Wiązkę jakoś tam ułożyłem. Ta część będzie do przepięcia w inną wtyczkę, nie? W tą dużą nadwoziową tutaj, po drugiej stronie kompa. Także to będzie na pewno wyzwanie swego rodzaju. No ale jakoś chyba ogarnę. Mam problem z przewodem sprzęgła, bo oczywiście nie można go nigdzie kupić. No ale coś tam spróbuję wyrzeźbić, żeby z dwóch zrobić jeden. O tyle fajnie, że tu jest z gwintem końcówka. Więc spróbuję coś wytworzyć, co się tam wkręci. No i czekam też na klienta części, bo mam jeszcze przysłać zwrotnicę, półośkę, katalizator, no trochę rzeczy, poduszkę tamtą, bo, bo ta jest moja, e, pożyczona tylko na ten czas. Udało mi się też wymienić klim-, chłodnicę od klimy i poskładać ten pas przedni. Jutro reflektory, pompa paliwa, przewód paliwowy pod spodem i tam do pompy. To na pewno będę chciał zrobić. Półoś prawą razem ze zwrotnicą, bo to mam. Więc będę mógł sobie tutaj to koło też założyć. No i coś tam popchnąłem, no. Jutro chciałbym na Fajrant wyjechać nim, bo już mi części braknie. A wjadę sobie tamtym w końcu. I tam mam do zrobienia intercooler, wtryskiwacze, short shifter, jakiś olej, takie. No myślę, że takie dwa całe dni myślę, że max. Czyli w piątek na Fajrant mam nadzieję byłby gotowy i po weekendzie bym sobie go wystroił. Czyli bym się tak wyrobił na styk z tym, co obiecałem klientowi w zasadzie. No i cóż tam jeszcze. Przejdę się może po parkingu. Zobaczmy, co tam stoi, bo sam już nie wiem. Aha, ten czeka na rozbiórkę silnika. No to jeszcze chwilę poczeka. Ten na tylne hamulce. Dzisiaj przyszły zaciski, ale nie mam nadal tarczy klocków. Ten jest gotowy, czeka na odbiór. I ten jest gotowy, czeka na odbiór. A tego mi wczoraj przywieźli i no niestety brak kompresji na cylindrze drugim i trzecim. Na moje oko to przeskoczył rozrząd lub bardziej ścięło klina na wale. Ale to też w swoim czasie. Najpierw musiałbym tamtego sobie rozebrać, żeby części poszły do szlifu.
I dopiero wtedy sobie zajmę się tym. E, także jest generalnie nieźle. W poniedziałek jeszcze coś przyjeżdżają, jeszcze dwa samochody. No ale to nie uprzedzajmy może, bo to bez sensu. Co tutaj jeszcze? A tu jeszcze mi się udało też biegi podłączyć. Wymieniłem koszyk cały z linkami, podłączyłem biegi, więc one już działają. Jakoś tam idzie, no nie ma tragedii, tylko takich drobnych rzeczy brakuje i to bardzo przedłuża sprawę, bo kompletowanie śrubek, spinek, jakichś końcówek, szybko złączek, to wszystko trwa, no ale porozmawiałem się z klientem, powiedział, że to nie jest sprawa bardzo pilna, że to nie chodzi o to, żeby było szybko zrobione, tylko dobrze, więc trochę się uspokoiłem, bo nie chciałem ani tego przedłużać specjalnie, bo to ani nie będzie służyło mnie, ani jemu. No ale skoro jest takie przyzwolenie, że może chwilę dłużej postać, to spoko, bo będę sobie tak rzeczy kompletował na spokojnie, a nie na wariata jakoś tam. No najdłużej myślę, że zejdzie mi z elektryką, no bo muszę całą tą wtykę przepiąć. Ta powinna pasować. Tu jest klimatyzacja, rozrusznik, alternator. No dobra, zobaczymy jak to pójdzie. Na tą chwilę kończę. Jutro walki, ciąg dalszy. Stopień zużycia. Sami ocencie. Dziś już czwartek. Nastąpiła taka zmiana. Zamieniłem je miejscami. Wczoraj cały dzień pracowałem przy Punto. Zrobiłem układ paliwowy. Wymieniłem pompę, doprowadziłem tam przewód, podłączyłem przewód powrotowy. Jest podłączony tam już przy pompie, poskładane wszystko na gotowo. Zrobiłem tą część do lotu, zrobiłem sprzęgło, działa, biegi i tak dalej. Poszukałem też części, sporo zamówiłem. Brakowało takich drobnych tematów, jeszcze mi brakuje w sumie kilku, ale jestem, że tak powiem, na etapie poszukiwań. Z grubsza jest poskładane, na tą chwilę po prostu zabrakło części, więc no, Punciak został eksmitowany z podnośnika do momentu, aż części zjadą, żebym znowu mógł e, jakiś większy zakres prac wykonać, bo na tą chwilę w zasadzie została mi elektryka, ale też nie mam akurat tej wtyczki do komputera. Skończyły mi się takie rzeczy. Gdzieś dopiero ją zamówiłem z kawałkiem wiązki, więc czekam, aż sobie przyjedzie do mnie. E, więc ten temat na razie jest zatrzymany. Tu mam takiego pięknego Abarta, o którym już kiedyś tam wspominałem wcześniej, ale to nie od niego zacznę dzisiejszy dzień, tylko od tego drugiego Abarta, tego tu. Wczoraj wieczorem wrócił ze strojenia, więc dzisiaj muszę sobie go przejrzeć, podłączyć klapę jeszcze i jechać na hamownię, zmierzyć go. I wtedy będzie projekt zakończony i wtedy przeskakuję na tego. Mam dużo pracy i nie wiem, czy się wyrobię, mam tylko dzisiejszy dzień i jutrzejszy. Intercooler, który zajmuje nam, który mi zajmuje dość sporo czasu.
Jakieś takie elementy pod tytułem, o, coś takiego.
Drugim fajnym elementem jest, no w każdym bądź razie złamany przewód od drugiej strony od układu chłodzenia. Po prostu jest zgięty tak, że nie ma przepływu. Czyli to to. Podłączenie też klapy, bo tu jest Akrapowicz z klapą założony, ale klapa jest nieaktywa-, nieaktywna w tej chwili, muszę to zrobić. Wtryskiwacze, filtr powietrza, olej w silniku, coś tam, no jakieś takie rzeczy. Także dość sporo pracy, a ma czasu mało. Prawdopodobnie jutro będę siedział i dzisiaj do oporu, żeby po prostu to skończyć, bo w poniedziałek mam też dwa auta kolejne. Zacznę od zamiany samochodów i sprawdzenia tego szarego, jak się sprawy mają po strojeniu. I tak oto ten projekt został ukończony. Wynik jest satysfakcjonujący, taki jak miał być. Z dodatkowych prac jeszcze na szybciutko zmieniłem tylne łożyska. Bardzo huczały. Wynik dwieście pięćdziesiąt dwa konie, trzysta czterdzieści jeden niutonometrów. Całkiem fajny przebieg. Trochę późno staje, ale to jest jednak C D zero cztery. A tutaj kiedyś sobie klient hamował serię, więc jest porównanie do serii. Czyli dół tu mamy gorszy, ale za to górę mamy sporo lepszą. Z dodatkowych rzeczy jeszcze jest, y, takie udogodnienie w postaci guziczka do wydechu. To było sterowanie klapą, ale wiemy, jak ta, to sterowanie działa w serii, czyli klapa się czasami otwiera, czasem się przymyka i tak w koło. Teraz jest na sztywno, czyli niezależnie od tego, czy jest sport, czy go nie ma. W tej chwili jest cicho. Po naciśnięciu zaświeca się tutaj światełko. I obojętnie, czy mamy sporta, czy mamy nie sporta, jest tak samo. Można powiedzieć, że kolejny projekt został zakończony. Więc teraz w końcu zabieram się za tego. No, z sześciogodzinnym opóźnieniem, niestety. Ale musiałem tam dokończyć tego kabrioleta, więc szybciutko go podnoszę, ściągam koła i zdejmuję zderzak. I zakres prac, jaki tu mam do wykonania przy tym pojeździe, to poprawić osprzęt turbo. P S G T czternaście włożone przez kogoś tam, nie wiem. No coś poszło nie tak. Wszystko ulane od góry do dołu. Coś wam jeszcze pokażę. Wężyki to ja rozpinałem akurat, bo już się chciałem tam dobierać. Ale zobaczcie tu. Zakuty wąż. No niech będzie, ok. Taka opaseczka nie bardzo sprawdza się przy stalowym oplocie, co? Już się boję to rozbierać, co tam jeszcze znajdę. No, to są podstawy, nie? Ale dobra. To za chwilę. Olej w silniku do wymiany. Podłączenie klapy wydechu, bo jest nie, nie podłączone w ogóle. Montaż blow-offa, ogólny przegląd, intercooler frontowy zamiast tych oryginalnych.
Wtryskiwacze, strojenie, no i jeszcze short shifter. Zacznę od intercoolera, bo to jest najbardziej czasochłonne, a resztę sobie ogarnę potem po trochu. A tu się tuningują jakieś rzeczy. I jeszcze teraz hasło i nikt nie otworzy. No dobra, to na dzisiejszy dzień na Fajrant mam taki etap, czyli intercooler sobie wisi na dolnej belce. Jutro mocowanie tutaj do belki górnej, tu i tu, poduszki. O, w ogóle <laughs> jest odwrotnie założony styropian. <laughs> No dobra, nieważne. Jutro robię górne mocowanie do loty i poprawiam ten, no, ten, te wycieki tam z tyłu. Spływ oleju cieknie, zasilanie chyba też trochę i wodę poprawić trzeba. No może do fajrantu to wszystko porobię, bo nic więcej na jutro nie mam zaplanowane. To mi zostanie już, no może się uda jakoś, najwyżej w poniedziałek do południa skończę, no ale wolałbym to jutro mieć z głowy. No nic, zobaczymy.